Szanowni Państwo, dzisiaj uda nam się porozmawiać z nowym trenerem Janiny Libiąż, z panem Piotrem Pierścionkiem. Kilka pytań, bo kibice są bardzo ciekawi metod szkoleniowych, taktyki, jaką obejmie nowy trener. Może zacznijmy od początku. Jak to się stało, że tak doświadczony i trener o uznanej marce wybrał Libiąż na kontynuację tej trenerskiej swojej przygody?
Po rozmowach z osobami, które są osobami decyzyjnymi w Libiążu, zaakceptowałem koncepcję funkcjonowania i prosperowania w ogóle klubu i profil zespołu. Zobaczyłem błysk wokół ludzi, którzy mają dobro Janiny na sercu i postanowiłem się wpisać w ten projekt.
Mhm. A co pan wiedział o klubie, zanim pan przyszedł tutaj do Libiąża?
Mi się dobrze pracowało w Małopolsce. Rok czasu miałem przerwy na pracę w Polonii Bytom i w Sarmacji Będzin. Pracowałem w Orle Balin. Ja bardzo miło wspominam w ogóle tutaj ludzi z tego regionu, serdeczność tych ludzi. Dlatego to dość sporo wiedziałem. No, miałem też okazję grać z Janin, przeciwko Janinie, co prawda. Wygraliśmy 5-0 w meczu pucharowym. Po sąsiedzku zawsze jakieś informacje docierały na temat drużyny, na temat ambicji, na temat środowiska. Były to z reguły bardzo pozytywne głosy, dlatego zdecydowałem się na pracę tutaj w tym regionie i w tym klubie.
Mhm. A w konfrontacji z tym, co pan zastał w klubie, jak pan to ocenia, jeśli chodzi o aspekt organizacyjny, kadrowy?
W trudnej sytuacji zespół jest, w trudnej sytuacji jest klub, są nowi ludzie, którzy mają pomysł na zarządzanie. Uważam, że na chwilę obecną sytuacja jest mocno, mało bym powiedział, komfortowa, nie ma zespołu, wszystko jest w proszku. Natomiast jest chęć, pasja, zapał, entuzjazm do stawiania tego wszystkiego na nogi i dlatego też się tego podjąłem. Natomiast jestem w bardzo trudnej sytuacji. Sportowo to nie był udany rok dla Janiny. Wynik nie był satysfakcjonujący. Ja głęboko w to wierzę, że nowa młoda drużyna będzie drużyną walczącą. Obiecuję, że to będzie drużyna walcząca. Nie mogę obiecać, że będziemy wszystkie mecze wygrywać, ale głęboko w to wierzę, że zespół będzie miał swój charakter i będziemy pracować nad tym, żeby te efekty naszej pracy były jak najlepsze.
Mhm. Jesteśmy po pierwszym meczu sparingowym, przegranym 3-0. Ja wiem, że tam było, to było takie bardziej pole doświadczalne dla wielu zawodników przymierzanych dopiero do gry. Ale jakieś spostrzeżenia po tych 90 pierwszych minutach?
Jak najbardziej. No najważniejsze, że pojawiły się pierwsze wnioski. Ja chciałem poznać drużynę za wszelką cenę. Nie wyciągałbym absolutnie daleko idących wniosków z wyniku tego sparingu, bo przez pierwsze dwie kwarty graliśmy 3 razy 30 minut. Gra wyglądała obiecująco. Były fragmenty naprawdę dobrej gry. Mieliśmy sytuację do tego, żeby prowadzić. Natomiast no, taki jest urok meczy sparingowych, że przewija się bardzo duża ilość zawodników, bo tych zawodników było w zasadzie ponad 30.
Nie było trzonu zespołu podstawowych zawodników, nie było Rupy, nie było Ślęzaka, nie było Księżarczyka, nie było Kmiecika, nie było Witonia. Grali sami zawodnicy młodzi i testowani. Dlatego tak uważam, że pozytywnie dostałem informację od młodych zawodników, że prezentują całkiem ciekawy poziom, który być może spowoduje, że będziemy mieć na tyle dobry zespół, żeby myśleć o zwycięstwach w trzeciej lidze.
Mhm.